Witam wszystkich w nowym roku. Minęło chyba 6 tygodni, od kiedy zacząłem przygotowania do kolejnego sezonu. Więc dzisiaj kolejny sprawdzian formy i wagi. Więc zacznijmy od sprawdzianu wagi. Ciekawe, ile pokaże nam po Sylwestrze. Czyli mamy 124,3 w butach, więc chyba 2 kilo progresu względem ostatniego sprawdzenia formy, więc coś tam się dzieje. To co, standardowo ocenimy formę. O. A, i plecy trzeba pokazać. I chyba tyle.